Witajcie, moi kochani widzowie, w kolejnym vlogu z Nhatrang i niestety jest to ostatni vlog z tego malowniczego miejsca. Jest poranek, jak widzicie, świeci słoneczko, a ja przyszłam pożegnać się z naszą cudowną plażą i palmami. Zobaczcie, jak pięknie. Wiecie, co odkryłam? Wczoraj Wam mówiłam we vlogu, że Wietnam jest bardzo czysty. I w istocie jest czysty. Wietnamczycy bardzo dbają o porządek, ale zobaczcie, co robią turyści. Tak wyglądają wejścia na plażę. Zaśmiecone, plastikowe odpady. Coś strasznego. Ja, kochani, spakowana, domykam walizkę, idę na recepcję się check-outować. A na recepcji, zobaczcie, jest taki ołtarz zrobiony i tutaj codziennie składane są świeże dary. Zobaczcie, świeże owoce, coś do zjedzenia oraz kwiaty i dużo pieniędzy, słuchajcie. Jest już pan, siłuje się z moją walizką. Kochani, jadę grabem, ale nie wiecie jeszcze dokąd. Mianowicie, kochani, ja jeszcze nie jadę na lotnisko, lot mam wieczorem. Ja jadę do fryzjera. Na koniec pobytu w raju funduję sobie taką małą metamorfozę. Chcę po prostu pofarbować włosy. Żegnam się tutaj z tym pięknym widokiem, z naszymi przepięknie dociętymi drzewkami oraz palmami, za którymi będę bardzo, bardzo tęsknić. Tak właśnie, kochani, zapamiętam ten ostatni miesiąc. Tu jedziemy wzdłuż wybrzeża. Tradycyjnie mijają nas motorki. Zobaczcie, jak pięknie. Dzisiaj jest o wiele ładniejsza pogoda. No i jest, kochani, salon. Trump się nazywa, Trump Hair Salon. Motorki. I tutaj jest ta główna ulica, ona ma 150 metrów i ona żyje nocą. Restauracje, sklepiki, minimarty i jeszcze więcej motorków. Zobaczcie u fryzjera. Kawa, herbata, woda i banh mi, czyli nasza wietnamska bagietka. No słuchajcie, full service. Tak wygląda salon. A tutaj ja jedząca i tutaj styliści. Zaczynamy metamorfozę od farbowania mojego ciemnego odrostu.
Zdecyduję się jeszcze na pasemka i chyba na doczepki, kochani. Przedłużę włosy, już się zgodziłam. Pani mi pokazuje, jaka metoda. To jest jakaś metoda piórkowa, nieznana mi. I zobaczcie, ja i moje nowe, długie włosy.
You see direct to the micro.
Jestem zachwycona. Co myślicie?
Đang YouTube hả?
Austra_lijka po raz kolejny w wydaniu blond. Pokręcili, tylko one nie będą się trzymać, ale czuję się rewelacyjnie, jak nie ja, słuchajcie. Zobaczcie, trzech fryzjerów i jeden kierowca. Dzień doberek, dzień doberek. Witajcie, moi kochani. Witam się z wami w ostatnim vlogu z Nha Trang, gdzie spędziłam miesiąc. Zresztą mi towarzyszyliście, kochani. Czuję ogromną wdzięczność, bo nie mogłam sobie wyobrazić i wymarzyć dla siebie piękniejszego czasu. Odpoczęłam, zregenerowałam się, zrelaksowałam, wyciszyłam. A najfajniejsze jest to, że rachunki same się opłacają. Kto by pomyślał, można sobie pozwolić na 2 miesiące wakacji i nie martwić się o nic. To jest najpiękniejsze uczucie. Ja, moi drodzy, właśnie dojechałam na lotnisko. Jest w tej chwili godzina 16. Mój lot jest o 19. Przepraszam za zakłócenia. Ok? Bo widzicie, strasznie wieje i mi tutaj tripoda przewraca. Kochani, jest godzina 16, a ja przyjechałam do Was prosto od fryzjera. Widzieliście tę akcję tam, przecież ja się tak śmiałam. Namówili mnie na te doczepy, ale są rewelacyjne. Ja, kochani, generalnie czuję się lepiej w dłuższych włosach, czuję się po prostu pewniej. A włosy są oczywiście naturalne, cudowna jakość, leciutkie jak piórko. W ogóle nie czuję, że coś mam. To jest jakaś metoda piórkowa. Nie wiem, czy o niej słyszeliście. Ja po raz pierwszy pojechałam do fryzjera po tym, jak pożegnałam się z plażą, odcheck-outowałam się w hotelu i, kochani, pojechałam prosto do fryzjera. To było około 11 rano, a w sumie wyszłam o 15. Tutaj na lotnisko jest 26 kilometrów, czyli prawie godzinę jechałam i bardzo chciałam do Was nagrać z samochodu, z graba, ale strasznie trzęsło. No i widzicie, moje włosy się już rozprostowały. Ja nie mam, kochani, włosów na loki. Do tego nie pomaga tutaj pogoda.
Bo jest bardzo duża wilgotność powietrza i też jest dość wietrznie. Słońce aktualnie schowało się za chmurkami. Widzicie, nawet niebiosa są smutne, że Austra_lijka wyjeżdża, zaraz będzie padać. <laughs> A ja, kochani, sobie tutaj siedzę na lotnisku, na terminalu już, ale na zewnątrz, bo w środku byście mnie w ogóle nie słyszeli. No ale chcę wam troszeczkę opowiedzieć o tym fryzjerze. Zrobiłam odrosty, zrobiłam jeden kolor, w tym jaśniejsze pasma, toner, regenerację oraz właśnie te doczepki. No i w sumie 4 godziny tam byłam. Przepraszam, tutaj ciągle, ciągle ktoś przechodzi. I wiecie co, 4 godziny, taka metamorfoza i zapłaciłam 500 zł. Kochani, jeżeli wybieracie się do Wietnamu czy do nhatrang, bardzo polecam Wam ten salon. Jak widzieliście, na dzień dobry kawa, herbata, bułeczka, woda, świetna obsługa. Właścicielka ta bardzo płynnie mówi po angielsku, także z dogadaniem się nie było najmniejszego problemu. No i słuchajcie, 500 zł to w Sydney. Koloryzacja kosztuje drożej. W Sydney za koloryzację $300, dlatego ja nie chodzę do fryzjera. Wstyd się przyznać, w tamtym roku nie byłam ani razu. Ja zawsze wam mówię, bo dużo osób pyta o kolor moich włosów. To jest popielaty srebrny blond albo srebrny popielaty blond z palet, kochani. I ja zawsze kupuję sobie bardzo dużo, kiedy jestem w Polsce, gdzieś tam na promocjach, w Rossmannie i później sobie sama tylko robię odrosty. A do fryzjera z reguły staram się chodzić raz do roku. Przecież zbankrutowałabym, wolę na podróże wydawać. <laughs> No, tak mam. W każdym bądź razie jestem zachwycona, smutna, że opuszczam, ale wiecie co? Każdy koniec jest początkiem czegoś nowego. Bardzo się cieszę, że dziś lecę do Korei. W zasadzie nie dziś, bo to będzie w nocy. Dzisiaj mamy 7. Ja o 19 wylatuję dopiero z nhatrang. Czyli zobaczcie, jak sobie sprytnie pomyślałam, że wylecę późno i rano ogarnę fryzjera, żeby taka być, wiecie, piękna i żeby czuć się dobrze właśnie już w tej Korei. O 19 lecę nhatrang Ho Chi Minh. Tak, kochani, wracam do Saigonu, ale zostaję na lotnisku, nigdzie się nie przedostaję, bo przecież z tą walizką wzięliście 3 fryzjerów i jeden kierowca, a ostatecznie ja sama mam sobie z tym radzić. Ona nie jest ciężka, ale oni uważają, że jest ciężka. Ona ma tylko 25 kilo, przecież lataliśmy z prawie 40.
No i słuchajcie, i później w nocy o 2 lecę z Ho Chi Minh do Seulu. W Seulu wyląduję o 9:50, natomiast moja przyjaciółka ląduje o 10:30 rano. Spotykamy się, umówione jesteśmy, że ja po prostu będę na nią czekać przy lotach, czyli przy lotów, czyli arrival, jeżeli oczywiście wszystko pójdzie zgodnie z planem i nie będzie żadnych opóźnień. Moja przyjaciółka już jest w drodze, ona wyleciała z Warszawy i leci przez Katar i spotykamy się w Korei. Kochani, my w Seulu będziemy 10 dni, następnie pojedziemy do miasteczka, które nazywa się Busan, to jest miasteczko nadmorskie. I ostatecznie będziemy wracały do Seulu i stamtąd już będziemy leciały do Beijingu, do Chin. Czyli ja dopiero w domu w Australii zawitam 28 stycznia. Niesamowite jest to, że mi to wszystko udało się zorganizować, wiecie, zaplanować i mam taką niesamowitą możliwość odwiedzenia tylu krajów, a w Korei jeszcze nigdy nie byłam, czyli będzie to mój pierwszy raz. Na pewno będą vlogi. Moja przyjaciółka ma dość napięty harmonogram na tą Koreę, przecież ona mnie tam wykończy, kochani. To będzie Japonia razy dwa, powtórka z Japonii. Będziemy na pewno dużo chodzić i będę starała się w miarę możliwości jak najwięcej do Was nagrywać. Dlatego dziękuję Wam za obecność. Proszę o subki. Wiem, że jest taka opcja podbijanie kanału. Jeżeli możecie to dla mnie zrobić, żebym gdzieś tam w algorytmie mnie ktoś znajdował. Kobietę na końcu świata, podróżującą samą. Może o takiej tematyce vlogi są dla Was ciekawe. Albo dla kogoś mogą być ciekawe. Ja będę bardzo ciepło i miło wspominać mój czas w Wietnamie. Myślę, że zakochałam się w tym miejscu, a na pewno w Nhatrang. W Wietnamie wcześniej byłam, ale nie czułam tego, co poczułam teraz. I bardzo szybko minął mi ten miesiąc. Myślę, że podjęłam najlepszą możliwą dla siebie decyzję. Praktycznie utrzymywałam się w Wietnamie z pieniędzy, z tego wynajmu w domu. Tam płaciłam swoje zobowiązania i troszeczkę tam zostawało, wiecie, na wydatki. A chciałam Wam powiedzieć, że w Wietnamie jest tak bardzo tanio, że na przykład za 50 zł dziennie to macie super obiad, zakupy w minimarcie, jakieś masaże, inne rozrywki i naprawdę za 50 zł na osobę to żyjecie jak król. I ja nie zawsze wydawałam 50 zł, czasem nawet 10 bądź 20.
Jeżeli sobie, wiecie, szłam na masaż, czy tam na paznokcie, czy na rzęsy, no to wiadomo, wtedy troszeczkę więcej, ale uwierzcie mi, to jest raj na ziemi. Jeżeli będziecie lecieć do Nhatrang, to koniecznie rezerwujcie hotele na linii brzegowej, bo na pewno coś, co zapamiętam na długo, to jest ten szum fal, kiedy jest się w łóżku. To jest niesamowicie relaksujące, wyciszające, wspaniałe uczucie. Natomiast widzicie, w głąb lądu już jest miasto, to jest gwar, są tłumy, hałas, trąbki. Widzieliście, jak tutaj wygląda ruch uliczny, prawda? Tutaj, kochani, klakson załatwi wszystko. No i po prostu zatrąbisz i cię wpuszczają. I naprawdę nie ma wypadków. Nie widziałam żadnej stłuczki. No i tyle, kochani. Chciałam się z wami podzielić planami na najbliższe godziny. Ja tutaj na lotnisku jeszcze za wcześnie, żeby się check-inować, ale może się tak troszeczkę przejdziemy i wam pokażę. Jestem ciekawa, co myślicie o mojej wietnamskiej metamorfozie tym razem. Pamiętacie, kochani, jak robiłam metamorfozę włosów w Bangkoku, w Tajlandii? Przecież ja tam zapłaciłam 2,5 tysiąca złotych, kochani. 5 razy taniej w Wietnamie i myślę, że o wiele lepiej. Podepnę wam tutaj w opisie do tego vloga, kiedy robiłam metamorfozę włosów w Tajlandii. To było no już dobre półtora roku temu. Może ten czas to normalnie leci. Zobaczcie, za chwilę będzie połowa stycznia, a za chwilę to już będę w Sydney do pracy będę musiała pójść, ale powiem wam, że już tęsknię za pracą, no. Ja już tam wyszukuję, wiecie, różne nowości meblowe, różne tam już inspiracje. Tęsknię, bo ja po prostu, moja wyobraźnia cały czas działa i ja muszę zająć czymś tą głowę po prostu, żeby nie zwariować. Oddam walizkę i jeszcze się do was odezwę, kochani. Życzę wam dobrej środy. Dziękuję, że mi towarzyszyliście podczas tej cudownej podróży do Wietnamu. I co, no, do zobaczenia. Myślę, że już w Ho Chi Minh. Tam nagram osobnego vloga, bo mam jakiś rewelacyjny pomysł na niego, bo chcę porównać Tajlandię do Wietnamu dla tych z Was, którzy myślą o Azji. Będzie to moja ocena oczywiście, w miarę subiektywna, mam nadzieję. I zapraszam Was do oglądania. Zbieram się do odprawy i jeszcze Wam coś tutaj pokażę. I jest, moi drodzy, mój dobytek. Torba podręczna i walizka. Tak wygląda tutaj lotnisko z zewnątrz.
Nasze palemki. Ja w ogóle w tej torbie podręcznej mam, kochani, ubrania zimowe. Tam mam spodnie dresowe, koszulę, płaszcz zimowy, czapkę, rękawiczki i skarpetki i buty zimowe. Ja się w samolocie do Seulu przebiorę. Tam minus 10 i sroga zima. I tak widzicie, podróżuję po raz kolejny. Dużo osób przyjeżdża na lotnisko. Dużo, jak widzicie, Azjatów. Ja, kochani, idę się check-inować. Pamiętam swoje emocje, kiedy tutaj przyleciałam po raz ostatni, miesiąc temu. Totalnie nie wiedziałam, czego się spodziewać. A teraz wylatuję zachwycona. I jest terminal. Dokładnie w tym samym miejscu miesiąc temu nagrałam do Was, kiedy przyleciałam do Nhatrang. Ta sama choinka, pamiętam. I teraz, kochani, idę się check-inować i się okazuje, że mój bagaż jest za ciężki. Nie wiem, jak to się stało. Waży więcej niż jak przyleciałam, a niczego nie kupowałam. I pani już mi wypisuje fakturkę, zapłacone. Tam zapłaciłam ponad 300 tysięcy dongów i wracam odprawić bagaż. A po odprawie już kieruję się do bramki. Wiecie co, jestem głodna. Poszukam sobie jakiejś restauracyjki. Mam straszną ochotę. Wiecie na co, nie? Dzisiaj już banh mi wjechało, to teraz będzie pho na pożegnanie Wietnamu. Także, kochani, znalazłam. Zobaczcie, jakie klarowne, pyszne pho, lepsze niż rosół. Garnisz, bazylia, limonka, oczywiście chili i moje ostre sosy. Kochani, ja sobie zjem, będę montować. Dziękuję, że byliście ze mną. Niech Wam się dobrze dzieje. I kochani, do zobaczenia po drugiej stronie. Odezwę się już z Saigonu, a z Nhatrang się żegnamy. Pa, pa!